Witam Państwa w niedzielnym programie poświęconym savoir vivre i w tym programie zareaguję na ostatnie dwa pytania, czy komentarze bardziej widzów. Pierwsze było takie, <laughs> ubawiło mnie. Bardzo bym chciała zobaczyć filmik instruktażowy o tym, jak pan Krajski wysysa te karczochy.
Wysysa te karczochy.
Gdzie to wyssane odkłada i w jaki sposób? Na stosik czy obok siebie, na talerz z jeszcze niewyssanymi, czy na osobny i tym podobne. Będę próbował o tym pamiętać, szanowna pani, i jak uda mi się kupić dużego, świeżego karczocha, to albo i dwa, dla trzy, dla całej rodziny, dla trzech osób, no to wtedy po ugotowaniu zrobię takie przedstawienie dla pani, czyli zjem na pani oczach tego karczocha.
Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę.